Na Brawl Starsie. To możemy sobie zaczynać. Zaczynamy, widzowie. No dobra, no to grajmy, grajmy. Dobra, już zaczynamy. Kto z nami gra? Dynamike? Nie, Rosa. Nasze... Co jest? A bo ja nie chodzę. Pajacuję. Ja myślałem, że chodzę. Stary, jest, dawaj te trzy. No, nigdy nie myślałem, że są trzy. My nigdy nie wiedzieliśmy, że są trzy, ale ona wiedziała. Ona wiedziała, ten. No chotu, chotu. Tu chotu się klepać. Nie! Zostaw, zostaw, zostaw. Nie, ja tu przegrywam tą rundą. Ja co chwilę przegrywam. Dynamike możecie pokonać w każdej chwili. A jak użyję ulta, dawaj, dawaj. No mogłeś użyć ten ulta. No dawaj tego ulta. Gościu. Gościu. Gościu, nie rozmawiam. Gościu. Jezus Maria. Mój zabity, mój zabity. Nie! Kurde. Kurde, przegrałem. Kurde, przegrałem. Widzowie, sorki, że przegraliśmy, ale to nie moja wina, tylko to Bulla wina, bo on... Brokla już właśnie trafiliśmy, ale i pucharków mamy tyle pucharków. No, auć. No dobrze, no to możemy zaczynać. O no, Mortis. Mortis nam gra. Oczywiście. Tak jak zawsze gra Mortis. Rzadko z nami gra w ogóle to jest. Rzadko. Dobra, to ja idę tą stroną. O nie, oni już wzięli te trzy skrzynki. O nie, tylko nie Jessica Mortis, co ty wyprawiasz? O Jezus, ta Jessica mogła. Ja już z nim chyba grałem. Nie. Gdzie? Zostaw mnie w spokoju. Ja ci nic nie robię, a oni mnie już atakują. Chcą mnie otoczyć. Nie. O nie, tylko nie ten Bull. Nie! Mortis, uciekaj. Mortis. Co ty wyprawiasz? Ja pierdolę. No co ty?
Co ty wyprawiasz, Mort? Jak ty to zrobisz? Tak, człowiek! Jezus, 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 Jezus. Jezus, taki słaby ten Mortis. No dobra, ten będzie 5 godzin. 5 minut. Dobra, zajrzyjmy do klubu, tylko są moi dwa koledzy, którzy mnie nie lubią. Więc nie wiem, dlaczego mamy razem grać z moim kolegą. Ten kolega jest trochę miły. Ten kolega już mnie bardzo wkurza. Właśnie, on trafił? 33 ma dalej, ale on trafił Sandy. Ma 3, 34. Sandy, dawaj, Sandy, dawaj, Sandy, dawaj, Sandy, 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 dawaj. Jeszcze nie, ktoś się wkradł na nasz klub. Lol jakiś. Z nimi to wszystkimi grałem. Ale nie na koncie, tylko jak z nimi kiedyś grałem. No dobra, możemy już kończyć. Pa, widzowie. Pa, pa, pa.